Witamy w pierwszej recenzji figurek.
Ja jestem WAXER i zapraszamy do oglądania.
A ja DENAL.
W dzisiejszej recenzji zaprezentujemy Wam jeden Battle Pack i dwie figurki z serii Star Wars. Jest to pierwszy odcinek, więc chcemy, żeby te recenzje były bardzo, bardzo dobrze oglądane i
No. No.
więc, no dobrze, no to wszystko. Będę prezentował figurki. A
Może najpierw od niego.
może najpierw zacznijmy od Battle Packu.
Dobra.
Battle Pack, który wam zaprezentujemy, to Bantha Squad, Anti-Hellfire Droid Squad.
Czyli anty T wrzutnie rakiet na kołach.
Tu widzimy rozpryskujący się w tle pudełka.
No. Kanonierka z rakietami i Geonosis.
Jest nazwa Anti-Hellfire Droid Squad, logo Star Wars The Clone Wars, przedstawienie, że
Możliwość gry.
jest tutaj karty i plansza.
No.
Tutaj pisze Battle Pack, czyli nazwa tego. Includes Battle Cards, czyli nazwa to to samo co to.
No.
Clone Wars, Hasbro, Warning. Z tyłu pokazana scenka,
I opisy
opisy, naklejka polskiego producenta, inne battle packi i tutaj pokazane, jak ktoś gra w grę.
producenta.
No Hasbro, logo
Clone Wars.
i tutaj strona.
Adres.
Dobrze. No to prezentuję figurki. Najpierw może karty od figurek jeszcze, zanim wam pokażę te figurki. I tu pierwszy jest Clone Trooper.
No.
Tu ta sama karta, bo są dwa. Tank Gunner Commander i Aerial Recon Trooper. I pokażemy najpierw Clone Troopera. Nie będę pokazywał dwóch, pokażę jednego. Wyposażony jest w długi blaster DC-15.
15.
Ręce słabo ruchome. Czy ręce są najbardziej tu ruchome? Tułów w ogóle tylko tak, ledwo co tak się zgina i tu w nogach tylko do przodu, tu w kostkach nic, w kolanach, w kostkach nic.
W kolanach. Sztywne.
Dłonie też się nie zginają jak w wielu figurkach, tak do przodu, tak do tyłu, do przodu. Słabo się rusza, praktycznie zero ruchu. I tu komandor drugą figurką. Też on już nie jest taki sztywny, choć nie jest też za bardzo ruchomy.
Ale bardzo ładnie zrobiony.
Tak, przyjrzyjcie się niego dokoła.
No, bardzo duże kabury.
Tu nogi ma zginane w biodrach, kolanach, kostkach.
W kostkach ma?
No.
Nie widziałem.
Tu ma w ramionach, łokciach i dłoniach tylko obrotowe. A z drugiej strony już ma tak ruchomą dłoń. Do przodu i do tyłu.
No.
Głowa, nie ma zdejmowanego hełmu. Przyjrzyjcie się jego blasteru.
Blaster DC-17 z długą lufą.
Tłumikiem.
No, tłumikiem, no.
No.
Czyli ma dalszy zasięg.
I Aerial Recon Trooper. Wyposażony w miotacz DC-15.
15.
Hełm z wizjorem.
Z wizorem.
I już tu jest hełm zdejmowany. Spójrzcie na jego oczy.
No.
Są one, te gałki są przewrócone do tyłu. Wyglądają, jakby <clears throat> jego opanowały robale z Geonosis.
Geonosis.
Geonosis. Hełm ładnie wykonany. <clears throat> Ale wygląda na trochę zgapiony od Denala.
No.
<clears throat> Jetpack. Strzela, można mu wymienić rakietkę.
Na krótką albo na długą.
Nie strzelił. A nie chce strzelać. Taki jetpack. Ładnie wykonany, ładnie. Ruchomy już najbardziej, bo w tułowiu skrzypi.
Ale skrzypi.
W ramionach, łokciach, dłoniach, w kostkach chyba nie.
W kostkach chyba nie jest.
Nie, w kostkach jest.
Jest?
W biodrach i kolanach i tutaj w dłoniach.
Ale tu chcę jeszcze pokazać, jak nam ten klon się fajnie tak ułożył w takiej fajnej pozycji.
Ten?
No. Taki kozak.
No. I tu <laughs> kozak. Tu mamy działko tej drużyny.
Ma rakietkę, ale teraz gdzieś strzeliłem i nie wiem, gdzie jest.
Kolega zgubił. No. Schowany podest. Działko jak działko. No i kolejną figurką. Kolejną figurką będzie <clears throat> Gunganin. Wyposażony jest w trąbę.
Jak w filmie.
Może róg, jak ktoś chce nazwać. Tu można zamontować mu ten róg, żeby lepiej trzymał mu się w ręce.
Żeby mógł trzymać go właśnie w jednej.
Tu mam bum bum na łapce takiej, chwytaku.
Bum bum.
No. I ruchomy jest bardzo. W ramionach, łokciach, dłoniach. Dłoni to strasznie długie ma. W biodrach, kolanach i kostkach, ale to leciutko tak. Głowa ciekawie zrobiona z tym jego kapelusz tym i kapturem i pudełko.
Kapturem. No.
I aha, miał część droida do budowy. Ciałko droida tego. To jest ujęcie filmu. Figurki, które jeszcze możemy dostać, czyli Darth Maul, Obi-Wan i Padme.
I Padma.
No i mroczny charakter całej sagi Lord Vader.
Albo Darth Vader, jak ktoś woli.
Zwróćmy uwagę na jego miecz świetlny.
Jest krótki.
I świetnie wykonany według mnie.
No jest dobrze wykonany. Ale nie świetnie. Świetnie to by było, gdyby był z aluminium czy czegoś.
No, właśnie kolega ma taką figurkę, która ma miecz z aluminium.
Mhm.
Dlatego mówię, że byłby lepszy.
No. A ruchomy jest w ramionach, łokciach, dłoniach, biodra.
W dłoniach nie jest. No chyba, że to uznasz za dłonie takie duże.
No to tylko obrotowy tutaj w biodrach, kolanach i kostkach.
A teraz pokażemy jedną z ciekawszych rzeczy w nim.
Ma hełm składany tak jak w trzeciej części.
Ale jest zrobiony na wzór z filmu Imperium kontratakuje.
Odczepia się mu głowę i zdejmuje ten kaftanik i można też, kto chce, pelerynę.
Peleryna.
O, kaftanik.
Wtedy jest bardzo brzydki. Jak się mu już zdejmie. Trzeba zauważyć też, że Vader w każdej figurce jest jego tunika. W filmie niezauważalna.
Tak. Ale jednak Vader jako postać ma tunikę.
Tunikę.
Dobrze. Już dobrze jest też odwzorowany tu. Materiałowy. Kamizeleczka. Tu takie pancerzyk. Wgniecenia są odwzorowane. Konsolka, w której już pokazaliśmy ją. Nie pokazaliśmy jej nigdzie. Praktycznie jeszcze pierwsza recenzja.
Dobra.
Pierwsza to jest jedna z pierwszych figurek, które zaprezentowaliśmy i mam nadzieję, że wam się podobało.
Komentujcie, subskrybujcie. Klikać.
Łapki w górę.
O tak.
O tak.